W dniu Święta Niepodległości Polski cały naród pragnie uczcić tych, którzy oddali życie, aby żyć i trwać mogła najjaśniejsza Rzeczpospolita. Ogłaszam apel poległych. Wzywam żołnierzy związków strzeleckich i polskich drużyn strzeleckich, pierwszych bojowników odradzającej się Rzeczpospolitej Polskiej. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam żołnierzy Legionów Polskich spod Rokitny, Kostiuchnówki, Optowa, Krzywopłotów, Kaniowa i innych miejsc zbroczonych krwią polskiego żołnierza. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam żołnierzy drużyn sokolich i skautowskich, niosących w ofierze swoją młodość i umiłowanie wolności. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam bohaterskie kobiety, członkinie Ligi Kobiet Pogotowia Wojennego, które oddały swoje życie w obronie rannych na polu walki. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam bohaterskich obrońców ojczyzny, którzy swoim życiem obronili Polskę przed zalewem bolszewizmu w 1920 roku. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam synów ziemi gąbińskiej, żołnierzy wojny obronnej 1920 roku. Wzywam Stanisława Bedyka, żołnierza 19 Pułku Artylerii Polowej. Stań do apelu!
Poległ na polu chwały!
Wzywam Moszka Baumana, żołnierza 36 Pułku Piechoty. Stań do apelu!
Poległ na polu chwały!
Wzywam Jana Mazurkiewicza, Romana Myka i Konstantego Wilkosa, żołnierzy 10 Pułku Piechoty. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam Jana Ogniewskiego, żołnierza 201 Pułku Piechoty. Stań do apelu!
Poległ na polu chwały!
Wzywam Antoniego Skibińskiego, żołnierza 37 Pułku Piechoty. Stań do apelu!
Poległ na polu chwały!
Wzywam Stefana Walburga, żołnierza 30 Pułku Strzelców Konnych. Stań do apelu!
Poległ na polu chwały!
Wzywam Aleksandra Rojewskiego i Edwarda Wierzbickiego, żołnierzy Batalionu Obrony Narodowej Polskiej Organizacji Wojskowej. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam żołnierzy września 1939 roku, bohaterskich obrońców Poczty Gdańskiej, Westerplatte, Gdyni i Helu. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam żołnierzy spod Mławy, Piotrkowa, Tomaszowa Mazowieckiego i Kocka. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam bohaterskich żołnierzy spod Kutna, Sochaczewa i Modlina. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam żołnierzy Korpusu Ochrony Pogranicza, obrońców rubieży wschodnich po zdradzieckim napadzie wojsk sowieckich w dniu 17 września 1939 roku. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam was, obrońcy Grodna, Lidy, Brześcia, Borszczewa i Lwowa. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam was, lotnicy i marynarze, obrońców polskiego nieba i Bałtyku. Was, załogi dywizjonów myśliwskich i bombowych, i was, załogi okrętów Rzeczpospolitej Polskiej Gryf, Orzeł i Wicher. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam oficerów obozu w Kozielsku, bestialsko pomordowanych przez NKWD Rosji Sowieckiej. Wzywam synów ziemi gąbińskiej, porucznika Leona Dawidczyka i podporucznika Tadeusza Jankowskiego, ofiary Katynia. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam oficerów żołnierzy w Starobielsku, bestialsko pomordowanych przez NKWD Rosji Sowieckiej, których prochy spoczywają w Miednoje. Wzywam syna ziemi gąbińskiej, majora Zygmunta Wołowskiego, ofiarę Starobielska. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam oficerów, żołnierzy i pracowników służb specjalnych Wojska Polskiego z obozu w Ostaszkowie, bestialsko pomordowanych przez NKWD Rosji Sowieckiej na przedmieściach Charkowa. Wzywam syna ziemi gąbińskiej, podporucznika Jana Orłowskiego, ofiarę Ostaszkowa. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam Wiesława Floriana Siłkowskiego, bojownika organizacji podziemnej, ofiary mordu hitlerowskiego z września 1944 roku, który zginął w wieku 22 lat. Stań do apelu!
Cześć jego pamięci!
Wzywam ostatniego dowódcę Armii Krajowej, generała Leopolda Okulickiego, pseudonim Niedźwiadka, zamordowanego przez NKWD Rosji Sowieckiej. Stań do apelu!
Cześć jego pamięci!
Wzywam policjantów i kolejarzy rozstrzelanych przy szkole podstawowej w Gąbinie we wrześniu 1939 roku. Stańcie do apelu!
Cześć ich Pamięci!
Wzywam bohaterskich braci Rojewskich, którzy oddali daninę krwi dla ojczyzny w czasie II wojny światowej. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam Henryka Józwiaka, Władysława Dubielaka oraz żołnierzy z ich oddziału, którzy oddali życie za wolną Polskę. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Wzywam żołnierzy Armii Krajowej, batalionów chłopskich, partyzantów i żołnierzy Starówki, Powiśla, Woli, Żoliborza i Mokotowa, żołnierzy, którzy swym zrywem udowodnili, że Polska nie zginęła. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam bohaterów spod Narwiku, Tobruku i Monte Cassino. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam żołnierzy, obrońców Dobrzykowa z września 1939 roku. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Wzywam Piotra Szalińskiego, koroniera Pułku Artylerii Lekkiej, który poległ we wrześniu 1939 roku. Stań do apelu!
Poległ na polu chwały!
Wzywam żołnierzy walczących w powietrzu i na wodach. Wzywam żołnierzy walczących na wszystkich frontach II wojny światowej. Stańcie do apelu!
Polegli na polu chwały!
Pomni okrutnej przeszłości pamiętać będziemy o strasznej daninie krwi i życia, jaką przyszło złożyć na ołtarze ojczyzny tysiącom poległych w boju i milionom ofiar ludobójstwa. Niech imiona poległych zapadną w nasze umysły i serca. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!